Wiem, że cierpisz, mały demonie. Obiecuję, mogę sprawić, by ten ból się szybciej skończył. Tylko pozwól mamusi Marcie przykleić plasterek na twoje małe skaleczenie.
Aj, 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 kurwa! Stolas, to jest naprawdę zły czas.
O, a kiedy nie masz złego czasu, Blitzy?
O co chodzi?
Mam na myśli naszą ostatnią rozmowę na temat mojej księgi czarów.
I tylko po to do mnie dzwonisz.
Moja książka, Blitzy. Książka, którą ci dałem, abyś wykonał moją robotę. Ale pozwoliłem ci wziąć, żebyś robił swoją.
Słyszę cię, kochanie.
Ach, noż kurwa.
Tak czy siak, tak sobie myślałem. Wiesz, że pozwalałem ci na dostęp do krainy śmiertelników tak trochę na nielegalu, od czasu do czasu. Ale potrzebuję jej z powrotem, żeby załatwić swoje sprawy. Tak myślałem, jakbyśmy poszli na małą wymianę, przysługa za przysługę. Czy to nie brzmi kusząco?
Przestań pierdolić od rzeczy, próbuj się skoncentrować, aby mnie nie zajebali, okej?
Więc walę prosto z mostu. Raz w miesiącu w czasie pełni zwracasz mi książkę w zamian za noc cudownego seksu pozamałżeńskiego. I będziesz mógł sobie ją zatrzymać przez resztę czasu. Hm? Brzmi uczciwie, mój mały impie?
Dobra, cokolwiek no!
O, Blitz, tak się cieszę. Nie mogę się doczekać, aby postać twojego obślizgłego wewnątrz mojego